Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Mitsubishi Galant. Większość samochodów posiada konwencjonalny napęd na przednie koła oraz ręczne i automatyczne skrzynie biegów, które od dawna są znane na przykład z Lancera. Ręczne skrzynie biegów to F5M42-1 i F5M42-2. Automatyczne skrzynie biegów są reprezentowane przez opcję skrzyń biegów naszej własnej konstrukcji F4A42, znanej również jako INVECS2, z silnikami 2G4GD i 4G64-4 i doładowanymi silnikami V6 serii 6A13-7. 5 zainstalowano automatyczną skrzynię biegów W5A42-2 i mocniejszą W5A51-3. Inną pięciobiegową skrzynię biegów można czasami spotkać w japońskich Legnumach z napędem na wszystkie koła i silnikiem pierwsza 8 4G93G. Nie rozważam najbardziej egzotycznych opcji z YAC po prostu ze względu na fakt, że biorąc pod uwagę niską częstość występowania, nie ma obiektywnych danych na temat działania. Niewiele jest informacji na temat działania wersji z napędem na wszystkie koła. Chociaż trudno spodziewać się po nich niespodzianek, zawierają te same komponenty, co w Lancerze Evo i Outlanderze pierwszej generacji. Skrzynie rozdzielcze do ręcznych i automatycznych skrzyń biegów są ujednolicone i wymienne. A to oznacza, że wszystko jest dość proste i niezawodne. Niezwykle łatwo jest się pogubić w konfiguracjach Galant, Legnum, Aspire, jest ich wiele, różnią się one dla różnych rynków. A wymienność jednostek transmisyjnych jest bardzo ograniczona. Chyba że możesz kupić manualną skrzynię biegów, znając jedynie przełożenia. Ale nawet tutaj nie możemy zapominać, że w przypadku silników z turbodoładowaniem i wolnossących istnieją różne opcje dzwonków dla różnych lokalizacji rozrusznika. A jeśli weźmiesz pudełka do pojazdów z napędem na wszystkie koła, może być zbyt wiele niespodzianek. Automatyczne skrzynie biegów nie są wymienne elektronicznie, a nawet obudowy przekładni mogą się różnić w zależności od silnika, napędu, roku produkcji i położenia kierownicy. Instalacja ograniczonej kompatybilności skrzynki wymaga dobrego zrozumienia ze strony mistrza, którego obecnie coraz trudniej znaleźć. I nie daj się zaskoczyć ceną pudełek kontraktowych. Często wyglądają dziwnie, wydają się być tym samym pudełkiem, ale różnica w cenie może być trzykrotna. Często przyczyną jest popyt i niedobór niektórych opcji skrzyń biegów, a nie tylko chciwość dostawców. Mitsubishi to jeden z tych producentów, który nie szczędzi na skrzyniach biegów. Prawie wszystkie samochody mają skrzynie biegów, które radzą sobie z momentem obrotowym silnika z rezerwą.
Tylko skrzynki współpracujące z tuningowanym 6A13-7 i wersją Turbo 4G63T wpadną do strefy ryzyka. We wszystkich innych przypadkach awarie skrzyni biegów mogą wynikać jedynie z przebiegu pół miliona kilometrów, utraty oleju, uderzeń lub nieudanej interwencji podczas drobnych napraw. W przypadku automatycznej skrzyni biegów dolicza się również przegrzanie, brak wymiany oleju, rozdarty silnik z turbiną gazową lub zużycie jego okładzin mocujących do podłoża. Porozmawiajmy teraz o wszystkim w porządku. Pięciobiegowe manualne skrzynie biegów F5M42 i W5M51 okazały się dość niezawodne. Oczywiście pod warunkiem utrzymania poziomu oleju i braku poważnych przeciążeń podczas poślizgów i driftów. Przy przebiegu poniżej 200 tysięcy przeciętny kierowca doświadcza stopniowego zużywania się synchronizatorów drugiego i czwartego biegu, a nawet trudności z włączaniem, natomiast przy wolnych zmianach biegów problem praktycznie nie stanowi problemu. Z biegiem czasu mechanizm przełączający traci swoją dawną przejrzystość, kable zaczynają się psuć, ale jeśli samochód nie był zaparkowany przez miesiące, takie problemy prawie nigdy się nie zdarzają. I nie zapomnij o obecności dwumasowych kół zamachowych w silnikach GDI, które z czasem również wymagają naprawy lub wymiany. Automatyczne skrzynie biegów są reprezentowane głównie przez czterobiegową F4A42. Jest to skrzynia własnego projektu firmy, jednak konstrukcja wyraźnie nawiązuje do automatycznej skrzyni biegów produkowanej przez firmę Chrysler, która przez długi czas była właścicielem Mitsubishi. Projekt okazał się bardzo udany i trwały. Bliski krewny tego pudełka został zainstalowany w montowanym w Rosji Hyundaiu Solaris przed zmianą stylizacji. Przy starannej konserwacji i ostrożnym obchodzeniu się żywotność F4A42 jest prawie nieskończona. W każdym razie skrzynki te, po wymianie elektromagnesów i planowych naprawach silnika turbinowego, obsługują nawet ponad 350 tysięcy. Wersja F4A42 wyróżnia się zewnętrznym filtrem oleju, który najlepiej wymieniać przy każdej konserwacji lub przynajmniej co sekundę. Filtr wewnętrzny wymienia się dopiero po wymontowaniu dzwonka automatycznej skrzyni biegów, co oznacza, że zostanie on wymieniony dopiero w przypadku awarii skrzyni biegów. Wymiennik ciepła w głównej chłodnicy dobrze radzi sobie ze swoimi zadaniami w silnikach 2,0 i 1,8 litra, ale przy silnikach 2,4 i 2,5 litra z automatyczną skrzynią biegów latem może już nie wystarczyć i wtedy temperatura w normie przekroczy 120 stopni tryb jazdy miejskiej. W takim przypadku lepiej jest zainstalować dodatkową chłodnicę automatycznej skrzyni biegów, która będzie kosztować znacznie mniej niż jej przebudowa. Oprócz zużycia pakietu elektromagnesów i okładzin turbin gazowych istnieje szereg słabych punktów.
Przede wszystkim jest to łożysko igiełkowe wzdłużne serii Overdrive, a także zużycie, a nawet pęknięcie wału wejściowego. A w samochodach z 2,5-litrowym silnikiem, w których te skrzynie były instalowane przed zmianą stylizacji, wypusty wału napędzanego silnika z turbiną gazową, które są odcinane pod obciążeniem, nie są w stanie wytrzymać. Na szczęście wszystkie te problemy pojawiają się głównie w wersjach automatycznych skrzyń biegów z napędem na wszystkie koła po driftowaniu lub poślizgu lub podczas zmiany biegów z szokiem z powodu problemów ze sterownikiem zaworu. No albo gdy następuje ubytek oleju, co niestety jest częstym zjawiskiem w przypadku tych skrzynek. W starszych samochodach przy pierwszych oznakach pęknięć przewodów chłodzenia oleju automatycznej skrzyni biegów należy je wymienić na nowe, ponownie zaprasowane. I wymieniaj uszczelki skrzyni biegów na czas. Pięciobiegowe skrzynie biegów rodziny F5A42, W5A42 są konstrukcyjnie podobne do czterobiegowych, ale na słabych silnikach charakteryzują się lepszym trybem pracy silnika turbinowego, dłuższą żywotnością jego okładzin blokujących i mniejszą szansą na przegrzanie. Zwykle mają mniejsze zużycie elektrozaworów w sterowniku, zużywa się głównie tylko zawór regulacji ciśnienia. Ale mechanika skrzyni jest bardziej wrażliwa na przeciążenia, zwłaszcza że są instalowane z mocnymi silnikami, w tym V6. Tutaj, pod przeciążeniami, widać już awarię wału bębna Direct, a także przedniej i tylnej przekładni planetarnej. Ze względu na brak ciśnienia oleju w starszych skrzyniach biegów często przy przebiegu powyżej 250 tysięcy wymagana jest wymiana tulei i naprawa pompy olejowej. Mechanizm różnicowy jest również bardziej obciążony i istnieje większe ryzyko awarii. Ogólnie rzecz biorąc, te skrzynie biegów są mocniejsze niż czterobiegowe i przy wszystkich innych czynnikach są w lepszym stanie. Ale najczęściej instaluje się je w samochodach z napędem na wszystkie koła i mocnymi silnikami, gdzie nie świeci im spokojne życie. Ale na szczęście te skrzynki zostały zainstalowane w nowszych modelach, więc nie ma specjalnych problemów z jednostkami kontraktowymi. Ze skrzynią o wyższym momencie obrotowym serii W5A51 jest więcej problemów. Jest mniej powszechny niż poprzednie, chociaż jego cena jest również niska. Ta skrzynia współpracuje z najmocniejszymi silnikami i poważnie brakuje jej wytrzymałości. W Galancie 8 występują trzy jego odmiany, E6A, E6B i EZB. Pierwsza generacja jest najsłabsza, druga i trzecia z liftingu są zauważalnie lepsze, ale mają problem ze sprężyną o numerze MAR 534 166 2741 A007. Do wymiany nadają się również skrzynie Lancer Evolution 7 GTA 1.9 GTA z kodami DZH i D1Z.
Ale we wszystkich wariantach wszystkie trzy przekładnie planetarne działają na granicy, a przy mocnych silnikach osie planet i pierścień sprężynujący bębna biegu wstecznego nie są w stanie wytrzymać, a czasami bęben się zużywa. Pudełko E6A, które ma najstarszą i najbardziej niezawodną wersję, oraz pudełka Lancer, na które ponownie zaczęto nakładać pierścień starej konstrukcji z kodem 2741A007, zostały oszczędzone przed tymi problemami. Skrzynka o kodzie D1Z ma najmocniejszą konstrukcję, ale jej obudowa dzwonka nie nadaje się do silnika 6A13, jest tylko do 4G63T. Wersje E6B i EZB posiadają filtr zewnętrzny, który dobrze wpływa na zasoby podczas cichej pracy. Jednak o jakiej cichej pracy przy seryjnym silniku o mocy 280 koni mechanicznych mówię? Pudełko na VR4 ma standardowy radiator, który w zupełności wystarczy, o ile pudełko jest w dobrym stanie. Prawie wszystkie opcje automatycznej skrzyni biegów mają standardowy filtr, a ulepszenia potrzebne są głównie w jej części mechanicznej. I oczywiście wymiana oleju jest wymagana co od 30 do 40 tysięcy kilometrów. To prawda, że U200B, U200B w przypadku większości używanych i dobrze tuningowanych samochodów okres od 30 do 40 tysięcy to okres na mały remont automatycznej skrzyni biegów. Silniki Mitsubishi z tego okresu stanowią ciekawe połączenie nowej technologii i starych, sprawdzonych konstrukcji. Najbardziej niezawodnymi silnikami w Galancie 8 są niewątpliwie silniki 4G63-6 2 0 SOHC, DOHC z konwencjonalnym wtryskiem oraz 4G64 2 4 MPI, szczególnie w wersji SOHC. Niezawodne są również sześciocylindrowe silniki serii 6A13 o pojemności 2,5 litra z konwencjonalnym wtryskiem, ale mają więcej problemów ze smarowaniem i są zauważalnie droższe w utrzymaniu, chociaż mają dłuższą żywotność. Doładowane wersje 6A13 są oczywiście zauważalnie droższe w utrzymaniu i bardziej podatne na uszkodzenia, ale są dość stabilne i mogą mieć dobrą żywotność. Chociaż prawdopodobieństwo, że zostały wyżarzone, jest maksymalne. Ze wszystkimi silnikami GDI jest znacznie więcej problemów, a ich pozytywne cechy są jakoś niewidoczne. Istnieją wszystkie rozkosze wtrysku bezpośredniego w postaci zwiększonej złożoności konstrukcji, ograniczonej żywotności pomp wtryskowych i wtryskiwaczy paliwa, wysokiego prawdopodobieństwa awarii z powodu czujników, szczerze mówiąc kiepskich właściwości rozruchowych w zimie i tendencji do zacinania się pierścieni tłokowych koks. Ogólnie silniki pierwsze 8 4G93G, drugie 4 4G64-4 i drugie 04G94G z GD i mają bardzo zły charakter. Jedyne, co jest od nich gorsze, to diesel 4D58, który jest powszechnie uważany za jeden z najbardziej nieudanych silników tej marki. Chociaż najbardziej udane pięciobiegowe automatyczne skrzynie biegów były zwykle wyposażone w silniki GDI. Pomimo zaawansowanego wieku Galant zgłasza stosunkowo niewiele skarg dotyczących okablowania pod maską i układu chłodzenia.
Modyfikacje silnika z konwencjonalnym wtryskiem rozproszonym mogą pochwalić się imponującą stabilnością. Generalnie mechanika silników Mitsubishi jest jedna z najlepszych, chociaż napędzanie wałków wyrównoważających paskiem jest bardzo, bardzo oryginalnym rozwiązaniem, które nie dodaje silnikom niezawodności, ale w razie potrzeby ten problem można wyeliminować za pomocą pierwsza wymiana paska rozrządu. Niska żywotność elementów układu wydechowego i słabe zawieszenie silnika to typowe wady całej serii. Po 3 do 5 latach eksploatacji elementy te często wymagały uwagi, ale teraz najprawdopodobniej od dłuższego czasu stoją tam nieoryginalne podzespoły o nieznanej jakości. Oryginał jest za drogi, zamienniki też nie są zadowolone z niskiego kosztu. Podpory Chery, z których można tutaj dużo zainstalować, nie są odpowiednie, ale wspornik skrzynki rozdzielczej od Niwy idealnie pasuje jako przednia podpórka dla rzędowej czwórki. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że przy nieoryginalnych podporach można zapomnieć o cichej pracy silników, wibracje zauważalnie wzrastają, a same silniki, ze średnim przebiegiem 250 tysięcy kilometrów, są dalekie od ideału. Kolejnym problemem jest nisko zamontowana skrzynia korbowa i rama pomocnicza, która jej nie chroni. Znaczna część samochodów posiada skrzynię korbową ze śladami napraw, dlatego przy zakupie należy zwrócić szczególną uwagę na tę część. W przypadku silników 6A13 jest to po prostu obowiązkowe ze względu na cechy układu dolotowego oleju. Silniki rodziny 4G6 z konwencjonalnym wtryskiem wielopunktowym w Galancie prezentowane są głównie w dwóch opcjach. Jest to wersja SOHC silnika 204G63 w samochodach europejskich i wersja SOHC silnika 244G64 w samochodach amerykańskich. Czasami można znaleźć wersję DOHC 4G63, a nawet samochody z turbodoładowanym 4G63T. I wcale nie jest faktem, że jest to kolektywne gospodarstwo rolne, liczba konfiguracji samochodu jest trudna do ustalenia, małe opcje regionalne i rocznicowe są dość liczne. Te wersje silnikowe są nie tylko niezawodne, ale mają także niemal wzorowy układ sterowania, stabilne i wygodne, doskonałe ułożenie wszystkich podzespołów w komorze silnika, a jednocześnie zachwycą Cię dobrą trakcją. Ogólnie rzecz biorąc, nienaganny japoński przemysł samochodowy. Nielicznymi wrogami tych silników są wiek i niechlujność usług. Wiek objawia się starzeniem się układu sterowania, węży i plastików układu chłodzenia, pęknięciami wydechu i, co najgorsze, kolektorów dolotowych. Z biegiem czasu wzrasta ryzyko uszkodzenia paska rozrządu w wyniku zerwania paska wałka wyrównoważającego. W przypadku przebiegów powyżej 150 tysięcy konieczna jest albo naprawa całego mechanizmu wału i ciągłe monitorowanie ciśnienia oleju, aby uniknąć zakleszczenia tulei wału i zerwania paska napędowego, albo całkowite wyłączenie układu, zatkanie kanałów olejowych i zdjęcie problematycznego paska.
Pasek rozrządu jest w stanie stale osiągać 60 tysięcy, ale standardowe 90 w starszych silnikach to raczej nieosiągalne marzenie. Ryzyko wygięcia zaworów jest duże, lepiej nie oszczędzać na pasku. Od dawna problemem w silnikach tej firmy są kompensatory hydrauliczne, których żywotność jest krótkotrwała. Skrócenie okresów między wymianami oleju do od 5 do 7 tysięcy trochę pomaga, ale na dłuższą metę taniej jest po prostu wymieniać je co drugą wymianę paska rozrządu lub zastosować środki odkoksowujące do czyszczenia układu olejowego. Środek ten może na krótki czas przywrócić im zmysły. Ogólnie rzecz biorąc, jest to nadal jeden z najlepszych japońskich silników, a przy tym niezwykle niedrogi. To prawda, że U200B, U200B w przypadku silników kontraktowych wszystko jest skomplikowane. Silniki 4G6 występują w całej gamie modyfikacji. Mogą mieć różne głowice cylindrów, różne lokalizacje rozruszników i mogą być przeznaczone do różnych osprzętów. Miał nawet wersję GDI. Ogólnie rzecz biorąc, nie będzie można kupić pojazdu kontraktowego ani części zamiennych po prostu na podstawie oznaczenia typu silnika. Ale silnik jest popularny, jest na nim wystarczająco dużo ekspertów, więc problem można rozwiązać. Wtrysk bezpośredni to rzecz modna, wielu twierdzi, że jest konieczna i bardzo przydatna. Jednak doświadczeni właściciele silników GDI są zwykle znacznie bardziej sceptyczni. Zdecydowanie nie zaleca się zabierania ze sobą samochodu. To prawda, że często nie można odmówić, żywych samochodów jest niewiele, a układ sterowania silnikiem jest łatwiejszy do uporządkowania niż nadwozie. Co więcej, teraz problemy są w przybliżeniu jasne, a rozwiązania są znane. Oczywiście system jest droższy i kapryśny. Tutaj EGR jest przeciążony, dolot jest brudny, zawory zarastają i zawieszają się, a pierścienie uszczelniające są zablokowane ze względu na specyfikę procesu spalania ze zwiększoną ilością sadzy, a wtryskiwacze są delikatne, a wtrysk pompa jest jeszcze delikatniejsza od wtryskiwaczy. Ale drogie komponenty można przywrócić, najpopularniejsze części zamienne są w sprzedaży, a Mitsubishi wypuściło nawet płyn Szuma do dekarbonizacji silników GDI. Silniki 1,8 i 2,0 litra serii 4G93 i 4G94 oparte są na innym bloku, nie mają wałków wyrównoważających i przez wielu uważane są za jeszcze bardziej niezawodne niż sprawdzony 4G63. Ale w praktyce konstrukcja okazała się delikatniejsza, zwłaszcza że w 63. silniku można usunąć wyważarki, ale młodszej serii trudniej jest zapewnić normalne chłodzenie cylindra i mocniejszy tłok. Czyli niestety apetyt na olej i dość duże zużycie grupy tłoków występuje już przy przebiegach 150-200 tysięcy. Co więcej, słuchawki douszne unoszą się tutaj podejrzanie często. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to najbardziej udana seria silników z żadnego punktu widzenia. Sześciocylindrowe silniki serii 6A13 są dobre dla wszystkich, ale tuleje wału korbowego unoszą się przy każdym błędzie.
Olej o niskiej lepkości i lekkie przegrzanie, silnik wymaga naprawy. Brudna szyba wlotu oleju, do naprawy, stara pompa oleju, wiadomo, dokąd idzie silnik. Zaleca się stosowanie lepkich olejów SAE40 lub nawet SAE50 i utrzymywanie skrzyni korbowej w czystości. Wskazana jest wymiana paska rozrządu co 60 tysięcy, chociaż może to potrwać dłużej, nawet do 100. Pamiętaj tylko, że oszczędność 10 tysięcy może skutkować wymianą całego silnika. Pompa jest stosunkowo niskozasobowa, ale prawdopodobnie jest już nieoryginalna i wszystko zależy od wyboru dostawcy. Wymiennik ciepła oleju ciekłego wymaga uwagi i jest bardzo wymagający pod względem jakości środka przeciw zamarzaniu, w którym regularnie występuje korozja, w przeciwnym razie jest to mocny i bardzo udany silnik. Wielu uważa, że jest optymalny dla Galanta, jednak jest ciężki. Dzięki niemu zmniejsza się i tak już niewielki zasób przedniego zawieszenia, a jego zużycie jest wysokie. Jest zauważalnie trudniejszy w utrzymaniu niż rzędowe czwórki, nie mówiąc już o naprawach. Ale nie jest głośny, ma bardzo wysoki moment obrotowy i dobrze współpracuje z każdą automatyczną skrzynią biegów. Silnik wentylatorowy VR4 to ten sam 6A13 z biturbo. Jako silnik sportowy ustępuje doładowanemu 4G63, ale ma większy ciąg, sam seryjny silnik jest tańszy i mocniejszy, a dźwięk przyjemniejszy. Zasób całkiem przyzwoity, zdarzają się nawet egzemplarze z przebiegiem powyżej 200 tysięcy bez śladów większych napraw, ale na cud nie należy liczyć. Samochody z tymi silnikami nie jeżdżą wolno, a same silniki często są tuningowe na wartości nieco ponad 400. Zasób, zgodnie z oczekiwaniami, zależy głównie od jakości przygotowania, obsługi i stopnia nagromadzenia. Wydaje mi się jednak, że jeśli planujesz zakup VR4, to już wiesz o tym silniku więcej, niż można opisać w jednym akapicie tekstu. Na tym kończę informacje o problemach Mitsubishi Galant. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.